Cześć wszystkim, z tej strony PedroVonPolen. W dzisiejszym odcinku nagrywam 5 moich ulubionych gier wszechczasów. Jest to ranking sporządzony na podstawie godzin spędzonych w grze, także zapraszam do oglądania. Minecrafta nikomu nie trzeba przedstawiać, na pewno każdy go doskonale go kojarzy. Nagrałem kilka odcinków na swoim kanale z niego, także możecie sobie pooglądać w tym momencie. Minecraft jest przede wszystkim grą bardzo prostą oraz niewymagającą graficznie. Co ty chcesz, krowo? Nadaje się do najmłodszych graczy oraz tych bardziej zaawansowanych. Każdy znajdzie coś dla siebie. Kolejną grą jest Fortnite, ponieważ spędziliśmy z Karolem bardzo dużo czasu na rozgrywkę, na trybie ratowania świata oraz na Battle Royale. Na pewno każdy kojarzy tą grę. Cieszy się ona nieprzemijającą sławą. Możliwość grania ze znajomymi jest bardzo na plus tej grze, także polecamy serdecznie. Kolejnym tytułem na naszej liście jest Cities: Skylines. Wygląda bardzo podobnie jak SimCity, który na pewno każdy kojarzy. Jest to gra ekonomiczna, która polega na tym, że budujemy swoje miasto i pełnimy funkcję burmistrza. Jak widać, naszym głównym zadaniem jest zaspokajanie potrzeb naszych mieszkańców, takich jak na przykład zapotrzebowanie na elektryczność, wodę, wywóz śmieci, opieka zdrowotna, straż pożarna, policja, edukacja, transport oraz wiele innych. Mam wiele pomysłów na filmy na swój kanał oraz na streamy z tej gry, także jeżeli jesteście zainteresowani, to piszcie w komentarzach. Ta gra znajduje się na pozycji trzeciej, ponieważ spędziłem w niej bardzo wiele godzin. Może nie widać to po tej mapie, ale wierzcie mi, że tak było. O wiele więcej niż Minecraft i Fortnite. Kolejną grą w naszym zestawieniu jest Space Engineers. W owej grze wcielamy się w rolę kosmicznego inżyniera, który buduje własne bazy. Jego misją jest po prostu przetrwanie oraz bronienie się przed wrogami. W grze możemy znaleźć szeroki wachlarz różnych elementów poprawiających wygląd, na przykład tak jak widzicie mój skafander oraz hełm. Wszystko to możemy znaleźć w spadających do nas co jakiś czas zrzutach, podobno jak w Fortnite. Możemy także zacząć wśród asteroid lub na planetach, wszystko zależy od nas, od naszych ustawień. Spędziłem w tej grze bardzo wiele godzin razem z Mybek V2 oraz z moim siostrzeńcem Damianem, także ta gra zasługuje na uwagę z mojej strony, ponieważ bardzo chętnie do niej wracam zawsze. Jeżeli chcecie więcej odcinków lub streamów z tej gry, piszcie w komentarzach. Numerem 1 na mojej liście jest oczywiście gra Black and White. Jest to stara gra typu ekonomiczno-strategiczna, w której wcielamy się w rolę Boga. Posiadamy swoje wioski, mamy swojego chowańca, czyli stworka, którym się opiekujemy, którego uczymy robić cuda. Dbamy o naszej ziemi, o naszych wyznawców oraz o poszerzanie wpływów i pokonywanie innych bogów. Gra ma funkcję online, także możecie spędzić wiele godzin razem ze swoimi znajomymi grając w tą grę. Ma bardzo przyjazny interfejs, wszystko jest bardzo fajne, jedyne co was może troszeczkę odstraszyć to grafika.
Plusem jest to, że mamy bardzo wiele rzeczy, które możemy uczynić. Na przykład kierujemy ręką i ową ręką możemy podnosić różne przedmioty oraz oddziaływać na świat. Teraz trzymam w ręku człowieczka. Możemy tworzyć różnych uczniów, na przykład uczeń drwal lub rybak. Jeżeli chcemy, możemy po prostu rzucać swoimi wyznawcami. Po wykonaniu początkowych misji przechodzimy do sceny, w której możemy wybrać swojego stworka. Na początku mamy do wyboru trzy zwierzaczki, jest to krowa, małpa oraz tygrys. Podczas rozgrywki możemy odblokować kilka kolejnych chowańców, który każdy ma osobne statystyki. Charakter naszego stworka możemy dowolnie zmieniać, karając go oraz nagradzając. Możemy go po prostu pogłaskać albo dać mu klapsa. To byłoby już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcecie więcej odcinków tego typu, piszcie w komentarzach. Ja się z wami już żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.